Jest i pierwsza kania. To proszę jeszcze zobaczyć, co się dzieje. Następne i następne. Troszkę już takie stare widzę, ale pewnie coś się z tego będzie nadawało na, na patelnię. Proszę, jakie piękne. Piękne czubajki kanie do koszyka. Tutaj proszę, jaki okaz piękny. I tam daleko też. To takie wielkie, że chyba jedna na patelnię wejdzie. Piękny brzozowy lasek, ale za tymi kaniami to jestem tak z dzień za późno. Są takie już poprzerastane. No ale jak tak będzie padało, to one pewnie jeszcze będą rosły. A tu proszę, w jakiej pięknej scenerii stoi kania, taka z czapeczką z muchu. Tu jakieś kamienisko. Nie wiem, co to jest. Kuźwa, no nieźle, nieźle. Jestem zadowolony. Proszę, jaka piękna kolejna. A tutaj całe wiaderko. Pięknie. Tak wygląda młody egzemplarz kani. Jeszcze nie rozwinięta. Tutaj, jak ona tu się rozwinie, ten kapelusz, to tu będzie taka obwódka, która potem jest luźna, po czym właśnie poznajemy, że jest ona jadalna. Jest to czubajka kania. A tu na egzemplarzu rozwiniętym widać właśnie ten, ten ruchomy taki pierścień, który, jak już mówiłem, świadczy o tym, że jest to grzyb jadalny. Czubajka kania, sowa, różnie to jest nazywane. Także zbiory dzisiaj bardzo udane. Jak to pokazać? O, w ten sposób. Przepaduje co chwilę. No i grzybki wysypało. Teraz co? Do smażenia z nimi. O, całe wiaderko.